Zuzia, Buzia.
Siemanko, z tej strony
Zuzia Buzia.
Dla was mam kolejny odcinek. Przepraszam, że tak późno, po prostu jestem chora. Przepraszam, jak to za ten głos, bo jestem chora. Robimy rodzinkę! Że tak się mówię, ale ja nie mogę. Dobra, robimy teraz malutką. Będzie trochę ten krótki odcinek. Bardzo przepraszam, ale mogę też nagrać dłuższy, ale nie dzisiaj, jak co. Dzisiaj będzie taki krótki, bo ma bardzo mało procent baterii. Nie będę ładować w tym momencie. <coughs> Przepraszam. Jak co, wybaczycie mi, napiszcie w subskrypcjach. Jak lubicie Tokę Bokę, to dajcie yy, emotkę tego yy, tej serduszko we komentarzu. Jaka jest wasza najlepsza gra? Bo jestem bardzo ciekawa waszych odpowiedzi, jak się to mówi, czy odpowiadań yy, na czym. Mm, dobra, jak nie chcecie w tym gadać, to już możemy przestać i możemy wracać do Toki Boki. Ja zrobiłam akurat prawie dziewczynkę. Dobra, robimy taką malutką, nie wiem, jeszcze nie dałam jej imienia, nie wiem, jak będę miała na imię, to będzie zwa- zwariowany ten odcinek. W sumie nie wiem, czy zdążymy. Spróbuję się jak najszybciej. Ile mam procent? trzynaście procent. O jacie. Okropieństwo. Dobra. Szybko musimy z jazdunia. Jazdunia. <laughs> Dobra. Tu mamy jakiś... I zostawiamy ją tak? Nie? Dobra, żartowałam, nie zostawiamy ją tak. Tu, tu jest jajko. Bardzo duże jajko. To to chłopiąca. Jest kogupca. Dobra. Krótko jajko. Dobra, koniec. Y, tu mamy jakąś sukieneczkę. Dobra, ja wezmę jednak to, bo jest super. E, coś na głowę, najlepiej dam coś. Pusty łeb. Ej, nie mów tak. Masz pusty łeb. Nie słuchajcie. Co to jest? Czy to jest coś dla was zabawnego? Dobra, wezmę i to. Chyba to jest... No, siostra, ale ta starsza wygląda super. Ale nie wiecie, jak ją zrobiła. No, przepraszam za to, że wybaczycie mi. Odpiszcie w komentarzach. Dobra, trzeba jej jeszcze zmienić skóry. Kolor skóry. Zostawiamy tak?
Głupie bus. Dobra. Dajemy o tak, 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 pak, laka, paka, maka, paka. No bo co to jest? A to wybrałam? Wezmę to. A zobacz. Dobra. Hej. Dobra. Dobra. Tak cicho jestem, żebyście wymyśleli, jaka fryzura jest najlepsza. Bo ja chcę się dowiedzieć tak taką szczerą prawdą. Bo ja jestem ciekawa, jaki odcinek mogę nagrać, z jakiej... A dobra, po... Dobra. Z jakiego akurat motywu. Z jakiego tego rodzaju w ogóle, bo ja nie wiem. Z jakiegoś rodzaju bym chciała, bo ja to trochę nie mam rodzajów. Dobra. Ale ten drugi odcinek to będzie też ta seria. Też taka sama. Będziemy kończyć ten odcinek wtedy. Bo na razie tak widzę nie jest skończony. Eee, mam dosłownie ileś tam procent. Mam jedenaście procent. Co? jedenaście procent. O Boże. To jest nielogiczne. To jest po prostu nielogiczne. jedenaście procent. Matka, jakie będzie miała matka włosy? Dobra, dam jakieś ładne, dam jej takie. Ładne mama ma włosy. To co trzeba, co to były za czerwone? O, cutie, cutie. So cutie. So cute, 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 cutie. Wiecie, muszę wam się pochwalić, że mam siostrę. A nikt nie wiedział, że mam siostrę, prawda?
Bo i moja mała siostra jest, urodziła się kiedy? Nie wiem. Nie wiem, kiedy się urodziła moja siostra. W Halloween, w Halloween. To napiszcie w komentarzach, jakie, który to był i co to w ogóle był za miesiąc Halloween, dobra? Bo jestem bardzo ciekawa, jak to wasza odpowiedź będzie. Dobra, nie będę was trudzić. Będziemy podchodzić do naszych zwierząt. A ty tutaj pracujesz. Co ty robisz? Co robisz? Co robisz?
Ja pracuję. Dzień dobry wszystkim. Tu tata, Zuzi.
Dzień dobry! <laughs> Witamy cię odpowiedzieli dzień dobry. Dzień dobry! Dobra, to miałem jak to ja. To mój tata, jak to? I mój tata jest... Znalazł w ogóle taką zabawę, ale bardzo niebezpieczną, nie róbcie tego w domu, że... Że ja leżę i tata też leży. Tata rzuca tym <coughs> waterem, takim piciem. Potem uderza nas w głowę, czy pisze, czy jak to tam było. No nie. Ile mam baterii? dziesięć baterii. Dobra, zaraz kończymy nasze ulubienice. Dobra. Dobra, zaraz musimy ich tak kończyć, moi drodzy, bo... Yy, dobra, ile mam baterii? dziesięć baterii, dobra. Spróbuję zdążyć. Dobra, daję baterię, okej. Tu dam. Dobra, jaki będzie tata miał ten włos? No i mam baterię. Nie, nie, nie. To will be I can not forever. Begging Jak to? Dobra, wybrane. Zaraz zobaczę dziesięć baterii, dobra. To szybko to mija. Dobra. Tuk, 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 tuk. Baterii. Tum, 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 tum. Lek baterii. Tum, tum. Lek baterii. Lepiej bateria, bateria. O, ej, bateria, Dobra. Mamy ten włosy, mamy. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, koniec końca. Dobra. To jest niższy koniec końca. Ile procent? Dziewięć. Szybko, szybko. Ja po prostu tam po prostu zrobić. Dobra. Ale nie muszę nic zrobić, nie muszę nic zrobić, dobra. Mogę tylko, tylko ubranie dać i czapki. Dobra, jest ubranie od taty. Teraz trzeba zrobić coś na łeb. <laughs> Tak nie patrzę. Dobra, co by to były bez tej głowy taty? Dobra, nic. Będzie miał pustą głowę. Tu no. Mam to gdzieś. Jest cała rodzinka. Ty nie masz takich włosów.
Aha.
Czarny muszę ci zrobić wtedy.
No nie mam, nie mam.
Patrz, ty powinieneś mieć o takie włosy.
<clears throat> No.
Dobra, rodzinka zrobiona. Ten, zrobimy ten y, sklep w następnym odcinku. Pa! Kocham was, pa!
Do zobaczenia w następnym odcinku.